Cześć, z tej strony Daniel z BlenderChamber. W tym tutorialu dowiesz się, jak użyć alfy w momencie, kiedy masz P N G i też co zrobić, jak zrobić transparentnym obiekt, jeżeli nie masz P N G, tylko masz jakiegoś J P G i maskę. No i na końcu zobaczymy jeszcze, jak wyłączyć dowolny kolor z widoku, tak żeby w dowolnym momencie na przykład kolor czarny, biały, zielony, niebieski czy inny stał się alfą, a resztę modelu zastąpić dowolnym shaderem. Bierzmy się do roboty. Żeby podążać za tym tutorialem, pobierzcie sobie ten liść z Ambient C G, link jest w opisie, albo możecie sobie użyć dowolnej tekstury z P N G czy z maską, jak chcecie. Dobra, jesteśmy w Blenderze. Ja sobie oczywiście usunę niektóre rzeczy. Oświetlenie możecie zrobić w jakikolwiek sposób chcecie. Ja sobie po prostu użyję swojego asset browsera. Przejdę do H D R I i wrzucę sobie to. Link w opisie. Dodatkowo ustawię sobie Render Engine na Cycles i oczywiście z C P U zmienię na G P U, szybszy rendering. No i jesteśmy gotowi. Przejdźmy sobie do zakładki Shading i od czego możemy zacząć? Dobra, zacznijmy od najprostszej sytuacji, czyli mamy liść, jest kropka P N G, czyli to jest plik, który nie zawiera tła. W jaki sposób go dodać? Ok, dodajmy sobie najpierw plane'a, dodamy sobie nowy materiał, mniejsza o to, jaką nazwę ma, chociaż warto oczywiście nazywać. Dodajemy sobie image texture, łączymy kolor z base color, no i oczywiście przydałoby się jeszcze dodać tą teksturę, która siedzi tutaj. To jest ta, bez tła. Ok. Tylko że my nadal tło mamy, to tło czarne jest. Dobra, jak zrobić, żeby nie było tutaj tego tła? Otóż jest to bardzo proste. Tutaj mamy taki suwak, co się nazywa alfa. Jeżeli ustawiamy alfa na zero, no to widoczność tekstury jest zero. Jak mamy na jeden, no to jest widoczne maksymalnie, no i wszystko pomiędzy. Tylko że do tego suwaka możemy podpiąć jakiś faktor, a w tym momencie tym faktorem naszym będzie ta alfa tutaj, bo skoro nasz liść w tym momencie nie ma tła, to podpinając alfę pod alfę powinniśmy otrzymać coś takiego. Czyli działa. Dobra, i to jest najprostsza sytuacja. Ewentualnie możemy jeszcze porozmawiać o tym, że mamy Eevee i w Eevee to nie działa. A żeby w Eevee zadziałało, to wchodzimy w materiały i tutaj mamy coś takiego jak Blend Mode. Tutaj mamy Alpha Blend, Hashed albo Clip. Generalnie każdy z nich właściwie daje nam tą alfę. Tylko każdy działa mniej więcej troszkę inaczej. Jako że nie jestem ekspertem od Eevee'ego, no to może nie będę tutaj rozwodził się za długo, ale generalnie mamy na przykład alpha blend, który rozmywa, alpha hashed, który w tym momencie daje nam takie efekty, no i alpha clip, który ucina jakby tak na sztywno te nasze piksele, nazwijmy to tak. No i w tym momencie myślę, że można by zostawić na alpha clip na ten moment, czemu nie. Przejdźmy sobie z powrotem do Cycles i pokażę Wam jeszcze kilka różnych rzeczy. Przede wszystkim usunę sobie to i dodam teraz Add Image, Images as planes i dodamy teksturę. Jeszcze raz to. Przede wszystkim dodaję Image as Plane, to jest taki specjalny add-on, dzięki któremu możemy od razu dodać, od razu dodać z alfą wszystko. Ten Image as Plane jest bardzo fajny, dlatego że jeżeli mamy niewymiarowe tekstury, znaczy bardziej prostokątne, no to on od razu nam ustawia wszystko do odpowiedniego wymiaru. Także jeżeli miałbym dodawać liście, no to prawdopodobnie dodawałbym je przez Image as Plane. No i dobra, trzecia sytuacja. Załóżmy, że nie mamy takiej tekstury, tylko mamy taką teksturę jak ta, która jest J P G-iem. To akurat sobie sam stworzyłem, dodałem zielone tło z tyłu, po prostu żeby było, żeby było inaczej, żeby pokazać Wam inną opcję. Dodam sobie tą teksturę, no i teraz mamy coś takiego. Tutaj ta alfa już jest podłączona pod alfa, no tylko że tej alfy nie ma, bo to jest J P G, więc co z tym zrobić możemy? Przede wszystkim potrzebujemy maski, a w tym momencie ten opacity jest naszą maską właściwie. Czyli za pomocą koloru czarnego i białego możemy sobie ustalić, jakie części obrazu będziemy widzieć. Ok, no to co możemy zrobić? Zduplikuję sobie to. Teraz otworzymy texture, ten opacity. Ok, i to nam służy za maskę. Czyli co? Tej alfy nie podłączamy pod tą alfę, tylko podłączamy co? Alfę do alfy tej? No też nie o to chodzi, dlatego że ten obrazek jednak jest J P G-iem. Także możemy podłączyć co najwyżej kolor do alfy. I jak to podłączymy, no to otrzymujemy coś takiego. Dobra, czyli wycinamy za pomocą koloru. Równie dobrze moglibyśmy w tym momencie dodać sobie na przykład noda invert i obrócić ten kolor, jeżeli ktoś akurat potrzebuje takich wyników. Swoją drogą, jak już operujemy na teksturach, to może warto powiedzieć o cięciu pewnych rzeczy. Możemy sobie na przykład ten liść wyciąć. Załóżmy, że tą wers to sobie usuniemy. OK. Wejdziemy sobie w werteksy i chcemy poprzestawiać te rzeczy. Możemy za pomocą G G. Jak dwa razy G klikniemy, to jesteśmy w stanie przesuwać teksturę, edytować obiekt bez zniekształcania tekstury. To jest bardzo przydatna opcja. Ok, załóżmy, że po prostu nie chcemy, żeby zbyt duża część alfy była widoczna i żarła nam zasoby komputera. Ale też jest jedna fajna opcja, bo generalnie jeżeli to sobie przesuwamy, to możemy sobie przesunąć od razu z opcją Correct Face Attribute i wtedy z tą zaznaczoną opcją możemy już dowolnie sobie edytować obiekt, a ta tekstura w środku zostaje na miejscu. Jest to przydatne przy takim liściu. Dobra, a teraz małe wyzwanie. Zrobimy sobie plane'a z nowym materiałem. Tym materiałem będzie oczywiście jakaś tam tekstura i stworzyłem sobie taką oto teksturę, tak na szybko, R G B, black i white, także takie podstawowe kolory, podłączę sobie pod kolor. No i teraz tak, co my możemy z tym zrobić? Bo generalnie mógłbym kolor podpiąć pod alfę i to by mi dało coś takiego mniej więcej. A chciałbym wyłączyć sobie na przykład ten kolor czerwony tylko i wyłącznie i zastąpić resztę jakimś tam shaderem. Ostatnio natrafiłem na takie rozwiązanie. Przede wszystkim jakby się zastanowić, co musimy zrobić, no to chcemy w jakiś tam sposób podać kolor. Ok, czyli potrzebujemy R G B do określenia, jaki kolor chcemy wyłączyć. Ok, możemy tutaj na przykład zrobić R G B, ustawmy. Może red będziemy wyłączać. Ok, czyli ustawiłem kolor czerwony. I ten mój kolor czerwony powinien być alfą. Zobaczmy, jak to zadziała. Jeżeli podepnę to po prostu pod alfę, a to podepnę pod kolor. Mm, no, nie działa niestety. E, niestety nie ma tak prosto. E, potrzebujemy jeszcze dwóch dodatkowych nodów. Pierwszy to będzie math, a drugi będzie jeden z nodów, którego właściwie nigdy nie używałem, czyli vector math. Ok. Przede wszystkim tak, ten musimy ustawić na dystans, a ten sobie ustawimy na greater, greater than. Ok. I tak, podłączmy sobie to value pod alfę na chwilę obecną. To ustawimy sobie tutaj. Threshold na razie nie będziemy ruszać. I to pod to, to pod to. Mieliśmy usunąć czerwony kolor i ten czerwony kolor został usunięty. Czyli tak jak to było przewidziane. Ok, tylko mamy tutaj taki kolor jeszcze na krawędziach. Moglibyśmy tutaj podziałać sobie trochę tym thresholdem.
Ok, czyli tak, czy tak. No, myślę, że taka wartość jest dobra w tym momencie. Ok, jeżeli będziemy mieć oczywiście dokładniejszą teksturę, no to też będzie trochę inaczej, to jest bardzo mała tekstura. Ok, i teraz stworzyliśmy shader, w którym możemy dosłownie w każdym momencie zmieniać kolor i usuwać ten kolor. Możemy usunąć biały, usunąć czerwony, usunąć zielony, niebieski w dowolnym momencie. Ok, to rozwiązanie akurat było dla mnie przydatne w momencie, kiedy chciałem wyciąć pewne dziury, plus dodatkowo pozostałą teksturę ustawić na dosłownie jaki tylko chcę shader, czyli możemy mieć tutaj jedną dziurę, a tutaj ustawiać sobie dalej, dodawać displacementy, dodawać jakieś tam kolory, zrobić z tego metallic może, zmienić temu roughness i w dowolnym momencie zmienić na przykład kolor na biały jako wycinany. No dobra, dzięki za wysłuchanie. Mi w pracy ostatnio ten shader bardzo pomógł, przyspieszył pracę. Mam nadzieję, że Wam również się przyda. Dzięki za wysłuchanie i cześć.